Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long. And now you're gone. Took me away from all of my fears. Kept me away from all of my tears. But now you're gone. And now I'm lost. Finally, I think I can see clearly now. I'm in love. Think about me one more time before you go. I'm sorry.
Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Maja z Wierzbowej Zatoczki. Witam was bardzo serdecznie w dziewiętnastym odcinku drugiego sezonu tej serii. I jak widzieliście na początku w scence, niestety kolejny raz w tej serii musimy zmierzyć się ze śmiercią i stratą bliskiej osoby. Tym razem niespodziewanie odszedł Marcin, czyli oczywiście tata Magdy i pierwsza miłość Mai. No i teraz przed naszą rodziną bardzo trudne i smutne chwile, które no, będą wymagały przede wszystkim dużo, dużo wsparcia dla Magdy.
No i tyle tytułem wstępu, a teraz przechodzimy już do dalszej części odcinka. Maja siedzi sobie przy biurku, jak widzicie, i zastanawia się nad planowaniem i organizacją wyjazdu na pogrzeb Marcina. No i oczywiście dla Mai też to wszystko jest szok. Yy, ogólnie zarówno cała kłótnia z Magdą, jak i śmierć Marcina bardzo Maję przybiły. No i kompletnie nie tak miały wyglądać te ostatnie dni. Yy, nie takie Maja sobie planowała. No i ja chciałam też jeszcze nawiązać do kłótni Mai z Magdą i wyjaśnić, że to, że Maja poprosiła Michała i Marię o to, żeby pozwolili jej samodzielnie rozwiązać problemy z Magdą, no nie wynikało z tego, że Maja jest niekonsekwentna i wiecie, tutaj Magdzie zabrania rozwiązywać problemy samodzielnie, a sama robi dokładnie to samo, tylko wynikało to z tego, że Maja poczuła się odpowiedzialna za rozwiązanie tego, bo jest jakby jedynym rodzicem Magdy w domu, no bo jakby nie patrzeć, Michał nie jest ojcem Magdy, a Maria jest babcią i przede wszystkim jest już starszą osobą i Maja nie chciała jej obciążać swoimi dylematami i dlatego zdecydowała, że poradzi sobie sama. Poza tym Mai nie chodziło o to, że Magda pokłóciła się z Patrycją, bo oczywiście, że Magda ma prawo do swoich problemów i kłótni. Chodziło Mai o to, że Magda skłamała, że była sama w parku w nocy i no, mogło jej się coś stać, a jednak jakby nie patrzeć, Magda nie jest jeszcze dorosła i Maja jako jej rodzic jest za nią odpowiedzialna. No i dodatkowo zawsze myślała, że nauczyła Magdę szczerości i mówienia sobie o swoich problemach i mówienia sobie o nich nie po to, żeby wtykać nos w nie swoje sprawy, ale po to, żeby wiedzieć, co u kogo w rodzinie słychać i spróbować ewentualne problemy pokonać wspólnie. Chciałam też pokazać jakby inną stronę problemu kłótni rodzica z dzieckiem, bo zwykle tak myślę, że skupia się na tym, że to dziecko cierpi i dziecko jest smutne, a ja chciałam pokazać, że rodzic też potrafi cierpieć na kłótniach z dzieckiem, też go to boli, też ma dylematy i w ogóle komputer nam się teraz zepsuł, ale też ma dylematy i też nie wie czasami, co zrobić, co powiedzieć i jak się zachować. No i oczywiście, jak to zawsze bywa, nieszczęścia chodzą parami, no i Maja próbowała zająć się organizacją wyjazdu na pogrzeb i musiał zepsuć jej się laptop. Mm, także Maja, no cóż, nic nie poradzisz, chodź sobie może usiądź tutaj, a ty, Michał, przyjdź i spróbuj go naprawić, może ci się uda. Mm, no i tutaj też możecie zobaczyć, że Maja ma nastrójnik w żałobie. Mm, utrata przyjaciela, ciężko pogodzić się z czyimś odejściem. Maja może znaleźć nieco ukojenia, opłakując zmarłych przy ich nagrobkach lub urnach. A Magda ma tutaj nastrójnik śmierć w rodzinie, utrata rodzica. Także tak wyglądają nastrójniki. Michał i Maria co jakiś czas mają nastrójnik, że są smutni, bo po prostu podzielają smutek bliskich osób.
No i Maja ogólnie za bardzo nie wie, co ma dzisiaj e, zrobić. Próbowała zająć myśli tą organizacją tego pogrzebu, to jeszcze właściwie organizacją wyjazdu na pogrzeb, bo organizacją pogrzebu zajmuje się Klara. No, ale właśnie kiedy Maja próbowała się tym zająć, to się zepsuł ten laptop, tak jak wiecie. Magda śpi. Magda śpi, Magda jest bardzo zmęczona i nie czuje się najlepiej. No i ogólnie myślę, że Magda będzie dzisiaj spała długo. Maria zaparzyła jej melisę na uspokojenie, no i Magda poszła spać, ale widzicie, że no nie śpi jej się zbyt dobrze. O, Michał, naprawiłeś, tak? Pokaż się, naprawiłeś, udało ci się. Super, to się bardzo cieszymy. Maja, może w takim razie mm, przytul się do Michała, podziękuj mu też za to, że ci tak szybko i sprawnie naprawił mm, twój komputer i możesz teraz y, wrócić do swoich planów, do swoich zadań.
Ah, new.
No i myślę też, że Mai w takich chwilach też jest oczywiście potrzebne wsparcie i obecność Michała.
Clappe Brenatu. Yibs.
No i też tutaj możecie zobaczyć, że i Magdzie, i Mai mruga, że jedna się spóźniła do pracy, a druga do szkoły. Jeśli chodzi o Magdę, to rzeczywiście nie kliknęłam jej dnia wolnego, bo ona ma tylko jeden dzień dostępny i chciałam sobie zachować ewentualnie na może jakieś inne okazje ten jeden dzień, a jeśli chodzi o Maję, to kliknęłam jej, żeby wzięła dzień wolny, ale coś, mm, coś nie zadziałało, no i niestety właśnie tutaj teraz y, przez pół odcinka będzie nam to mrugać, ale nie zwracamy na to uwagi. No i tak, Michał, jak już sobie porozmawiasz z Mają, to mógłbyś przejść do ogrodu, bo tu nam się w ogóle jeszcze, zobaczcie, do tego wszystkiego zepsuł sznurek na pranie, także Michał, napraw to, a ty, Maja, możesz właśnie wrócić do, do laptopa i tutaj sieć i sobie właśnie przeglądaj sieć, zorganizuj waszą podróż i zajmij się tym, co miałaś w planach.
Suevo Yanorg? Kogamoiva. Chew. Zip.
Jeśli chodzi o Marię, to Maria musi zająć czymś ręce i oczywiście Maria zazwyczaj zajmuje ręce sprzątaniem i gotowaniem, dlatego tutaj um, może posprzątać kuwetkę. Jak tam nasza pralka? Mamy coś? Nie, wszystko jest w porządku, więc Maria, chodź, um, zrobisz pranie. Skoro Michał ci naprawi właśnie sznurek, um, to będziesz mogła coś wyprać, chociaż w sumie widzę, że nam pada. No to nic, to włożymy w takim razie ubrania do suszarki i też będzie, też będzie ok. Także tym się zajmiesz. Tutaj mamy właśnie ten chleb serowy, który upiekłaś ostatnio. Mm, Michał, chodź, yy, uzupełnisz miseczkę. Już naprawiłeś? Super, super, bardzo się cieszę. Tutaj mamy jakieś śmieci, to dam je do kosza. Mm, no i tak, Maria, czekaj na mnie. Nie, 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 czekaj na mnie, właśnie. Yy, upierz ubrania, jeszcze musisz sobie to kliknąć i yy, potem właśnie chodź sobie do łazienki i skorzystaj. Yy, Michał, yy, powiem ci tak, yy, coś byś mógł jeszcze poulepszać, yy, może niekoniecznie tutaj, może zajmiesz się łazienką na górze i tu byś mógł ulepszyć i też dodaj właśnie ulepszoną spłuczkę, tak jak to zrobiłeś na dole. Maja, gdzie idziesz? Idziesz sobie po ciasto? No dobra, idź, zjedz sobie właśnie ciasto czekoladowe. E, może faktycznie jest ci to potrzebne. Wiecie, może Maja lubi e, zjeść coś słodkiego, kiedy jest jej smutno, coś czekoladowego szczególnie. Wiadomo, że czekolada mm, poprawia humor. Mm, włączyłaś to pranie, Maria? Na pewno? Tak, pierze się. To super. E, no i ty też jesteś głodna i widziałam, że ty też chciałaś sobie właśnie wziąć e, ciasto czekoladowe. E, no to, no to dobra, to niech tak będzie. E, otworzymy lodówkę i tutaj ci kliknę, proszę bardzo, tak jak chciałaś, e, to to zrób. No i też przy okazji potem będziesz mogła sobie porozmawiać e, z Mają chwilkę. Mm, może ponarzekasz na deszcz i porozmawiasz o potrawach wykwintnych, coś tam na pewno znajdziecie, jakiś temat taki, wiecie, neutralny w miarę, żeby porozmawiać, żeby spędzić razem czas i odciążyć jakoś myśli. Także Maja, siadaj tu, siadaj tu przy stole i porozmawiasz sobie z mamą.
Ruya Verbe.
No, także zobaczcie, tutaj Maria wygląda, jakby chciała tak w miarę normalnie próbować rozmawiać z Mają.
Cebu. Bippin Belifa. Oh, Kitsune. Shirsha. Oh.
No, dzieli się z nią jakąś radością, ale oczywiście rozumie, że Maja też nie ma za bardzo ochoty, żeby jakoś, wiecie, bardzo, bardzo długo rozmawiać i dlatego już sobie poszła. No i w ogóle widzę, że Maja mogłaby iść do łazienki, więc chodź tutaj do swojej łazienki, skorzystaj, zrób sobie kąpiel z bąbelkami i potem pójdź się zdrzemnąć chwilkę. A ty, Michał, co? Skończyłeś już ulepszać i idziesz sobie przygotować popcorn. No dobrze, idź, nie ma sprawy. Nie ma sprawy. No i też jak to zrobisz, to mógłbyś porozmawiać z Marią. Widzę, że Maria zrobiła się spięta.
Steve Charso Denoy.
Chciałaby spędzić trochę czasu poza domem, aby złagodzić swoje napięcie.
Gaudim. Flagisi. Ah, Pelka, Befete.
No i to się dobrze składa, dlatego że ja pomyślałam, że może w dzisiejszym odcinku Maria mm, poszłaby na chwilę po prostu do parku, do siedziby klubu seniora, żeby zobaczyć, jak tam się mają roślinki, zadbać o nie.
Dirty Sluge. Ula Ep. Narble Boy. Breach Fosha. Rouse Lane. <laughs> Shunik Batul.
Może spotka się też z Anią, z Antonim, powie im, co się u niej dzieje ostatnio.
Romus? Orbe! Varric Sonoy!
Yy, może też jej właśnie potrzebna jest taka chwila yy, spędzenia czasu poza domem.
Oh, Sus! Sarp Samzo. Quinn.
I też wydaje mi się, że Maja chciałaby, żeby Maria wyszła na chwilę z domu, poddychała świeżym powietrzem, zajęła się czymś, zajęła czymś myśli.
Nistini Flina. Shelsh. Phinia Papin. Scoompa. Watanabe.
No i myślę właśnie, że Maja chciałaby, żeby Maria dbała o siebie mimo tego wszystkiego, co się teraz dzieje.
Kanumi. Merkel Zero?
Mm, idziesz napisać wiadomość, dobrze, idź, napisz wiadomość, a ty przygotowałeś popcorn i go nie zjadłeś, także nie ma tak dobrze, Michał, skoro już przygotowałeś, to musisz wziąć porcję. Mm, no i co, Maja? Jak się czujesz? Odpoczywasz tutaj w tej wannie chociaż trochę? No mam nadzieję, że tak. E, a ty, Magda, pokaż się.
Też po- musiałabyś wstać za chwilę, zobaczcie. To ja myślę, że, yy, że mm, Maja zaprosiłaby tutaj Magdę i powiedziałaby jej: chodź, skorzystaj właśnie z mojej wanny, zrób sobie jakąś fajną kąpiel, może yy, rozluźniającą mięśnie, yy, odpocznij sobie tu i, yy, i zadbaj o siebie, Magda. A ty, Maria, co? Napisałaś wiadomość, gdzie ona jest? To jest to, to jest Michał, to jest Maria, dobra, okej. Okay. No i chcesz rozwiesić jednak. Mm, widzicie? Maria jednak jest tradycjonalistką i zamiast suszarki woli mm, rozwieszać pranie na sznurku, ale Maria, to jest zły pomysł. Czekaj, to jest zły pomysł, bo pada deszcz, no nie możesz tego zrobić. Wyczyść tutaj e, tacę, nakładki i no niestety, mimo że bardzo chciałaś i uwierz mi, ja też bardzo bym chciała i wolała, żebyś mm, rozwiesiła pranie na sznurku, to jednak musimy skorzystać z nowoczesnych rozwiązań i rozwiesić i włożyć je właśnie do suszarki. Także robimy to, wysuszymy ubrania, szybko pójdzie. No i co, Maria, już tu wszystko ogarnęłaś, to chodź, chodź. Ja myślę, że ty się zajmiesz kuchnią, sprzątniesz. Tutaj Michał nie dojadł, ale zostawimy ten popcorn. Może, może Magda będzie chciała sobie zjeść popcorn? No, myślę sobie, że tak, że skoro mm, Maja zajadała smutki ciastem czekoladowym, to może Magda odziedziczyłaby to po niej i też właśnie ma takie coś, że zajada smutki i może y, Magda lubi na przykład właśnie popcorn. Także y, damy jej zaraz y, właśnie porcję popcornu. Mm, może też właśnie Michał o tym wie i dlatego przygotował, mm, przygotował ten popcorn z masłem. No i zobaczcie, Magda przechodzi pewien etap, zdecydowanie lepiej się czuje, spędzając czas w samotności. No myślę, że idealnie nam to pasuje. E, ty też idziesz się zdrzemnąć? No to idź, idź jak najbardziej. Mm, też na pewno macie właśnie wszyscy za sobą nieprzespaną noc, także chodź tutaj, weź sobie porcję. E, ty poszłaś posprzątać klatkę? O, zobaczcie, jaka kochana babcia, naprawdę nie wierzę, zobaczcie. Maria wie, że Magda teraz przeżywa ciężkie chwile, że nie ma sił i dlatego poszła zająć się za Magdę jej chomiczkiem, po prostu chciała jej pomóc i, i posprzątać za Magdę właśnie klatkę chomiczka. Jakie to jest słodkie, Maria, ty jesteś naprawdę przekochana, jesteś najlepszą babcią na świecie. Mm, no i jeszcze musisz właśnie uzupełnić jedzenie, jak już tu jesteś, to to zrób. Super, jesteś najlepsza, Maria, naprawdę. E, dobra, Magda, jesteś już na dole? Jesteś. E, no to weź sobie popcorn, mm, zjedz sobie. No i może Magda właśnie jak zjesz, to zajmiesz się chwilę z Tewcią. Może spędzisz z nią troszeczkę czasu, to ci się e, myśli odciążą, bo na pewno nie zrobi jej się lepiej, na pewno nie poprawi jej się humor, na takie rzeczy e, potrzeba bardzo dużo czasu, ale jednak mm, warto od czasu do czasu spędzić e, chwilę na takich właśnie normalnych zajęciach, żeby odciążyć sobie myśli i no i po prostu odciągnąć uwagę. No i właśnie myślę, że chwile spędzone z kociakiem mm, są do tego odpowiednie i na pewno pomogą Magdzie poczuć się lepiej. O, widzę, że Maria też poszła się zdrzemnąć. No, nie ma co się dziwić. Naprawdę w domu naszej rodzinki mm, ostatnia noc była naprawdę bardzo ciężka, więc e, też niech się zdrzemnie. Oczywiście niech się zdrzemnie chwilę, e, a potem pójdzie do parku, tak jak już mówiłam. No i zobaczcie, tutaj przyszła już e, Stefcia, czeka, <laughs> czeka na Magdę jak słodko.
Yaba.
Maja tutaj już sprząta, Magda rozmawia sobie właśnie ze Stefcią, też zaraz się może z nią pobawi wskaźnikiem laserowym, tak?
Thank you.
Tak, no i fajnie. Stefcia na tym skorzysta i Magda przy okazji też. Michał, mm, naprawdę też byłeś zająć się naszym chomiczkiem, naszym Puciu. E, super, to, to naprawdę bardzo miłe. No powiedzcie sami, to naprawdę bardzo miłe, że mm, za każdym razem w serii, kiedy mm, Puciu potrzebował uwagi, no to może nie za każdym razem, ale w większości e, przypadków e, zajmowała się nim Magda i nikt na to nie reagował. A teraz, kiedy Magda jest smutna, kiedy e, przeżywa śmierć Marcina, no to zarówno Michał, jak i Maria poszli zająć się Puciu. To jest takie słodkie, takie urocze. O, no dobra, Michał, idziesz wypić sobie coś, wypić sobie sok pomarańczowy, dobrze. Mm, a ty co chcesz? Teraz chcesz sobie zjeść naleśniki, Maja, mówisz? Znowu słodkie. No dobra, nie ma sprawy. Michał, Michał, posuń się. Posuń się trochę na bok, bo tutaj Maja się chce dostać do lodówki, no. O, proszę, dobra. Okej, ale nie, ale nie, nie, nie. Maja już nie będzie sprzątać, sprzątaj tą szklankę.
Halu.
Mm, I tak, czujesz się dobrze. O, ale tutaj widzę, że pojawił nam się nastrójnik, walczy z przeziębieniem. Mhm, to czyli może Michał poczuł się gorzej i nie chciał tutaj nikogo martwić więcej, więcej dokładać, więcej obciążać problemami i postanowił zająć się tym sam. No super, Michał, naprawdę super. No i tak, jak się ma Henio? Dobra, trzeba go nakarmić, także zajmij się tym, no i potem możesz sobie pooglądać kanał, może jakiś film akcji, o. E, a wy tu sobie właśnie spędzacie razem czas, super, Maria, nie, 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 nie będziesz jadła tortu, e, sprzątnij kuwetkę i jak to zrobisz, to skoczysz na chwilę właśnie do parku. Już jest e, dwudziesta pierwsza, ale park mamy tu zaraz obok, no, zaraz obok domu, więc, yy, więc będzie wszystko ok, Maria będzie na pewno bezpieczna. No dobrze, no to co? Ja myślę, że uciekamy yy, z Marią do parku, do klubu seniora. Zobaczymy, co tam słychać u Mm, Ani i Antoniego, a Maję, Magdę i Michała zostawiamy na razie samych. Myślę, że sobie poradzą bez nas. Dobra, no to widzimy się na miejscu. Maria jest już na miejscu i oczywiście rozpoczęłyśmy też już spotkanie naszego klubu seniora. No i teraz myślę, że Maria oczywiście opowiada Ani i Antoniemu o tym, co się stało ostatnio. Oni też mm, dzielą się przeżyciami ostatnich dni. No i oczywiście, że siedzą przy ognisku, bo to jest ich ulubione miejsce, uwielbiają tutaj siedzieć, uwielbiają spędzać razem czas i uwielbiają też mm, razem piec pianki. Także proszę bardzo, Maria. E, I co tutaj ci się pojawiło? Widzę, że mamy jakieś nowe odczucie. Otwórz profil. O, dobre przyjaciółki! Fajnie, dobre przyjaciółki, sąsiadka, no i tutaj właśnie mamy też uczucie podziw. Super, e, bardzo się cieszę. E, no i tak, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mm, no nasz ogród ma się całkiem nieźle, rośnie tu, rosną nam truskawki, z tego co widziałam. A, tutaj są truskawki, no także rosną nam truskawki, rosną nam marchewki, tutaj mamy też dzwonki, także... Mm, także bardzo dobrze. E, tak, Antoni tu sprawdza, tak samo jak ja, wszystko się zgadza, nic nie wymaga waszej uwagi. E, ale może jak już upieczecie sobie pianki, to mogłabyś e, wsypać ziarna dla ptaków, a dlaczego nie? Mm, no, także chodź Maria, zajmiesz się właśnie tym, żeby ptaszki miały co jeść. No a potem sobie właśnie wrócisz do ogniska. Ja widziałam też, że ona chciałaby pograć w karty tutaj. Mm, no i może w sumie, w sumie może to jest dobry pomysł, żebyście sobie pograli razem w karty, co? No bo tak zjecie sobie już fajne, gorące pianki z ogniska, no to jak już brzuszki będą pełne, to może warto porobić coś innego i spędzić czas jakoś inaczej niż zwykle. Dobra, ziarna mamy nasypane, więc może pogramy sobie właśnie w karty. Chodźcie, chodźcie. Myślę, że Maria ma właśnie dobry pomysł. Dobry pomysł z tymi kartami i warto go wykorzystać, ale zobaczcie, Ania nie przepuści żadnej pianki, naprawdę. Tak, jest upieczona idealnie, e, trzeba zjeść, no i teraz można iść właśnie grać. Widzę, że tutaj Antoni też włączył muzykę i Marii pojawił się nastrójnik, mój ulubiony utwór. E, wspaniały gust muzyczny, Maria jest całkowicie pochłonięta muzyką ogrodową, tak, bo to jest właśnie e, ulubiona muzyka Marii. No i zobaczcie, mimo że ten odcinek jest ogólnie bardzo smutny, to mamy też jakieś drobne, pozytywne akcenty. E, no i bardzo dobrze, myślę, że właśnie tak powinno być, że Jest smutno, oczywiście, że jest smutno, oczywiście, że trzeba przepracować ciężkie sytuacje, ale też warto chociaż na chwilę e, zaczerpnąć normalności mm, i próbować właśnie spędzić czas e, tak, jak się lubi, po prostu tak, jak każdy lubi i dzięki temu zachować jakąś tam równowagę. E, no cóż, ja będę kończyć ten odcinek. E, w kolejnym odcinku czeka nas niestety smutny pogrzeb Marcina. No i myślę, że będzie to zarówno koniec, jak i początek pewnego nowego etapu w serii. No ale to już wszystko wkrótce. Ja kończę i jak zawsze mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!